Cześć, witamy Was na kolejnej realizacji. Dzisiaj w roli głównej robot Stalco RMP 650. Jesteśmy świeżo po montażu i wykonujemy mu objazd krawędzi. Jest to robot, który kosi krawędź po linii ograniczającej. Jak widzicie, ułożyliśmy drut w takim miejscu, aby trawnik był praktycznie bezobsługowy. Trawnik jest dosyć wilgotny, ale dzięki temu łatwo było położyć nam linię ograniczającą. Ten nasz drut linii ograniczającej nie wychodził nam podczas montażu. Robot dosyć fajny, kółka ma szersze niż w wiodących markach, gumowe, nie zakopie się w trudnym terenie. Klient przy okazji przygotował nam obrzeże. Jest to bardzo fajne rozwiązanie z tego względu, że tak jak widzicie, praktycznie cały talerz zespołu koszącego jest w obrębie trawnika. Trawnik, jak widzicie, składa się z jednej odnogi i większa część z tej strony budynku. Dlaczego wybraliśmy robota Stalco? Ponieważ została przygotowana dla nas krawędź. W innym przypadku przy miękkim gruncie, przy kamyszkach czy przy korze robot mógłby nie dokosić nam krawędzi i klient musiałby używać podkaszarki żyłkowej. Tego chcieliśmy uniknąć. Pamiętaj, żeby od czasu do czasu spojrzeć pod zespół koszący, tak aby nie zalepiał Ci się trawą. I zwróć uwagę na noże. Noże typu żyletka powinny być luźne, tak jak w tym przypadku. Jak będziesz wymieniał noże kiedyś, to zastosuj nowe śruby. One mają tutaj specjalny dystans. Wkręcisz do końca i w taki sposób powinno to wyglądać.
Widzimy się ponownie po 2 tygodniach. Instalacja robota Stalco. Właśnie przejrzeliśmy robota pod kątem technicznym. Zobaczyliśmy jego ostrza. Ostrza są nadal bardzo, bardzo ostre. Bym powiedział, że praktycznie w ogóle nie wyszczerbione, nie stępione. No jedyne, co tutaj zrobiliśmy, to odkręciliśmy te ostrza, wyczyściliśmy je, ponieważ przestały nam tutaj spełniać swoją wahliwą funkcję. Także już w tej chwili jest wszystko ok. No jak widać, już swoje przeszedł, już pewnie nie jeden deszcz, ale zniósł to bardzo dobrze. Ja już w międzyczasie puszczę robota do pracy. Robot rusza, za chwileczkę zaczyna koszenie. A my sobie zobaczmy, jakie mamy efekty wykaszania tego urządzenia. Spójrzmy na trawnik. Nie? Trawnik, co prawda widzimy, że wysokość trawy jest ustawiona dość wysoko, ale trawnik jest wykoszony bardzo równo, nie widzimy tutaj żadnych dodatkowych kępek trawy. No wiadomo, mamy przy przeszkodach, nie, no ale to już siłą rzeczy tego nie jesteśmy w stanie poprawić, bo po prostu żaden robot tutaj w te zakamarki nie jest w stanie się dostać.
Co z krawędzią? Zobaczcie na krawędź w okolicach utwardzonego obrzeża, w okolicach płytki i kostki brukowej. No jest ona bardzo przyzwoita, także no naprawdę trudno tutaj doszukiwać się jakichś niedokoszonych fragmentów. Jeśli już, to naprawdę bardzo wąskie kępki, wręcz źdźbła trawy pozostają. Zobaczmy na tutaj tą krawędź przy kamyszkach. No tutaj grzebień trawy pozostał, no ale to już jest tutaj takie ograniczenie, że tak powiem, terenowe i samego robota. Tak jak pamiętacie, roboty Stalco koszą krawędź jadąc wzdłuż krawędzi. No nie mogliśmy sobie pozwolić, żeby tego robota kołem za bardzo wypuścić na te kamyszki, bo nie chcieliśmy, by on tutaj rył kolejny, by w przyszłości mógł się tutaj zagrzebać, mieć gorszą trakcję i tak dalej. Także koło tego robota jedzie tutaj pod tym krawężniku. No i to jest właśnie ten obszar niedokoszony. Oddali zerknijcie sobie, jak robot kosi. Generalnie trawnik uważam wykoszony, bym powiedział, rewelacyjnie. No ale to też w związku z tym, że robot Stalco jest dedykowany do powierzchni około do 600 m2. Tutaj mamy trawnik o znacznie mniejszych gabarytach, także no efekty są naprawdę bardzo fajne. Po 2 tygodniach meldujemy się u Ciebie, jeśli zdecydowałeś się skorzystać z naszych usług, skorzystać z naszych usług instalacji robota koszącego. Sprawdzamy, czy trawnik jest poprawnie wykoszony, dokonujemy ewentualnych korekt, jeśli są potrzebne. Zapraszamy na nasz kanał YouTube, na www.tora-narzedzia.pl oraz do naszego salonu.